No cześć. Dzisiaj prezentuję Wam znowu Spartan. Prezentowałem ich już jakiś czas temu, ale chciałem Wam pokazać, jak po tym czasie wyglądają. Mam ich na podstawce. Są to minifigurki z AliExpressu. Bodajże firma Comf to produkuje. Akurat te figurki. Są to figurki, które nie stoją u mnie na półce, tylko są cały czas bawione, więc chciałem pokazać, jakim są stanie. Jeżeli chodzi o nadruki, to bardzo fajne, szczegółowe. Możecie zobaczyć, że są i z przodu, i na ramionach oraz z tyłu. Są zadrukowane całe torsy i nóżki. Pomimo tego, że odlewy zbroi są takie same, to nadruki mamy różne. Jeżeli chodzi o jakość tych minifigurek, to naprawdę bardzo fajna. Mimo tego, że cały czas są w użyciu, nóżki nie odpadają, rączki również, a są naprawdę, no nie są jakoś szczególnie jakoś chronione przeze mnie. Po prostu zabawa to zabawa i tyle. Po to były kupione, żeby się nimi szło bawić. W najbliższym czasie planuję zakupić nową partię i zobaczyć, czy coś się zmieniło w malowaniu i w samej budowie minifigurek, ponieważ zauważyłem, że nowe minifigurki już posiadają broń. Te były bez broni, ale jeżeli chodzi o zabawowe funkcje, to spełniają swoje zadanie. Odlewy są bardzo szczegółowe. I co najważniejsze, nadruki nie schodzą po dłuższej zabawie, po dłuższych wygłupach, więc to też na plus. Jeżeli kogoś interesują takie minifigurki, to są u nas na Allegro, no oraz na AliExpressie można ich szukać. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Hej.